Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w programie Prawo na ławie. Przedmiotem dzisiejszego odcinka będzie kwestia obowiązku alimentacyjnego rodziców względem dzieci. Obowiązek alimentacyjny jest to obowiązek dostarczania środków utrzymania i wychowania, jeśli chodzi o małoletnie dzieci stron. Jaki jest zakres tego obowiązku? Mianowicie wyznaczają go usprawiedliwione potrzeby małoletniego oraz możliwości zarobkowe i majątkowe zobowiązanych. Przez usprawiedliwione potrzeby małoletniego rozumiemy kwestie związane z jego potrzebami emocjonalnymi, mieszkaniowymi, wychowawczymi, edukacyjnymi i wszystkim innym, co jest niezbędne do normalnego funkcjonowania i życia. Zakres usprawiedliwionych potrzeb może być nieograniczony. Dzieci mają różne marzenia, te mniejsze i te większe, które łączą się z określonymi wydatkami, które nieraz mogą przekraczać możliwości finansowe rodziców. Dlatego też ustawodawca zdecydował się na określenie, iż mają to być usprawiedliwione potrzeby małoletniego, a więc potrzebne do zamieszkania, czyli jeżeli dziecko zamieszkuje razem z rodzicami, to rodzice, czy z jednym z rodziców, to rodzice muszą opłacać czynsz, media, czyli prąd, tak żeby dziecko mogło normalnie funkcjonować, wodę, ale też są to kwestie związane z wyżywieniem, artykułami chemicznymi, rozrywką, edukacją. To wszystko składa się na zakres usprawiedliwionych potrzeb i ten poziom jest wyznaczany przez możliwości rodziców. O ile w przypadku skromnego życia te potrzeby też będą miały charakter skromniejszy, natomiast jeżeli rodzice mogą pozwolić sobie na więcej i sami żyją na wysokim poziomie, także obowiązek alimentacyjny będzie większy również dla takiego dziecka, które ma prawo do takiego samego poziomu jak rodzice. Z reguły problem alimentów pojawia się w sytuacji, kiedy rodzice nie żyją ze sobą wspólnie, a dziecko przebywa u jednego z rodziców. Wówczas obowiązek alimentacyjny rodzica, który zamieszkuje wspólnie z małoletnim dzieckiem, po pierwsze jest spełniany poprzez osobiste starania o wychowanie swojego małoletniego dziecka. Drugi wymiar to jest wymiar finansowy, bo oczywiście zapewnia on dziecku finansowanie mieszkania, ubrań, edukacji i innych potrzeb, o których wspomniałem. Natomiast małżonek, który nie zamieszkuje wspólnie z dzieckiem, ma mniejsze możliwości starań o wychowanie dziecka, takich osobistych starań, wówczas jego obowiązek alimentacyjny w głównej mierze wyczerpuje się w sferze majątkowej, finansowej i płatności określonej sumy pieniężnej. Stanem pożądanym jest, jeżeli rodzice są w stanie porozumieć się co do wysokości alimentów, wówczas nie potrzeba do tego angażowania autorytetu sądu i strony same mogą nawet w umowie zawartej w zwykłej formie pisemnej, czy też ustnie, czy też w formie notarialnej określić wysokość obowiązku alimentacyjnego. Jeżeli między stronami nie ma zgody co do wysokości obowiązku alimentacyjnego, potrzebne jest rozstrzygnięcie sądu. W sprawach dotyczących alimentów osoba, która składa pozew alimenty, uprawniona do alimentów, jest zwolniona od kosztów sądowych, a więc taki pozew jest wolny od opłaty sądowej, nie trzeba w tym zakresie ponosić żadnych kosztów. W ramach pozwu alimentacyjnego należy w nim oczywiście zawrzeć istotne elementy związane z pochodzeniem dziecka, załączyć akt urodzenia dziecka, tak żeby było wiadomo, że występuje w tej sprawie małoletnie dziecko, które jest synem, córką rodzica, który go reprezentuje. W treści pozwu należy zawrzeć elementy dotyczące potrzeb dziecka, jak, w jakiej one są wysokości, spełniane, zaspokajane, co potrzebuje dziecko, jaki jest jego stan zdrowia, czy z tym związane są określone koszty leczenia. Po złożeniu pozwu sąd doręcza taki pozew pozwanemu, który ma prawo do ustosunkowania się do pozwu i wtedy może przedstawić swoje, swoje argumenty i twierdzenia, a także wskazać, dlaczego i w jakiej wysokości ten obowiązek alimentacyjny powinien go obciążać. Wysokość, wysokość alimentów także powinna być urealniona, uprawdopodobniona w żądaniu małżonków zaświadczeniem o wysokości dochodów. Jeżeli małżonek nie dysponuje zaświadczeniem drugiego małżonka, co w zasadzie rodzica, to może złożyć taki wniosek, żeby sąd go zobowiązał do przedstawienia zaświadczenia o wysokości dochodów. Inną kwestią dowodową, która ma na celu wykazanie potrzeb i możliwości zarobkowych, zwłaszcza możliwości zarobkowych rodzica, jest złożenie wniosku, aby drugi z rodziców przedstawił wyciągi z rachunku bankowego za określony czas, tak aby wykazać, jakie te rzeczywiście zarobki są, czy też nie posiada określonych, określonych oszczędności. W sprawach alimentacyjnych Nie jest konieczne, aby został wskazany w treści pozwu świadek na okoliczności istotne sprawy, czyli potrzeby uprawnionego małoletniego i wysokość zarobków. Natomiast często się to zdarza celem wykazania sytuacji majątkowej i to, kto w jakim zakresie zaspokaja, zaspokaja potrzeby dziecka. Kwestią kolejną związaną z obowiązkiem alimentacyjnym jest podwyższenie lub też obniżenie alimentów, które już wcześniej zostały przez strony wypracowane, czy to w formie umowy, czy też orzeczenia sądu. Aby można było skutecznie żądać zmiany warunków wysokości świadczeń alimentacyjnych, musi nastąpić w tym zakresie istotna zmiana stosunków. Nie następuje ona z reguły z dnia na dzień. Jeżeli tydzień temu czy dwa tygodnie temu sąd wydał orzeczenie o wysokości alimentów, trudno sobie wyobrazić sytuację, że przez niedługi czas powstanie zmiana stosunków, która uzasadni zmianę wysokości alimentów. Musiałyby być to zdarzenia bardzo wyjątkowe, czy też nawet tragiczne, które by zmieniły wysokość i wpływały na wysokość świadczeń. Dlatego też, aby dokonać skutecznie zmiany wysokości obowiązku alimentacyjnego poprzez jego podwyższenie lub zmniejszenie, musi upłynąć określony czas, tak żeby nastąpiła zmiana stosunków. Jest to kwestia związana z dorastaniem przez dziecko, czy przejściem z okresu nauczania w przedszkolu do nauczania w szkole podstawowej, czy też kwestią związaną z przejściem szkoły podstawowej na, do szkoły średniej, czy też na studia. Różne te potrzeby wówczas się kształtują i zmieniają. Istotną dla zmiany stosunków jest także kwestia związana ze wzrostem cen, bo jak wiadomo, z roku na rok wszystko drożeje, ale też się zwiększają potrzeby, potrzeby dziecka. Na przykład dziecko, które miało pięć, siedem czy osiem lat, nie ma jeszcze takich potrzeb związanych z wyjściami ze znajomymi czy do kina. Te potrzeby się zwiększają w ramach dorastania dziecka. Jeżeli nastąpi taka zmiana stosunków, ona może nastąpić także w stronę zmniejszenia potrzeb lub też ich zwiększenia, będzie możliwość zmiany orzeczenia alimentacyjnego. Do kwestii obowiązku alimentacyjnego i świadczeń, jakie wpływają na zakres tego obowiązku, znaczenia nie posiada otrzymywane dodatki przez jednego z rodziców, na przykład pięćset plus, zasiłek rodzicielski, zasiłek wychowawczy. Te okoliczności otrzymywania świadczeń nie są brane pod uwagę przy orzeczeniu obowiązku alimentacyjnego.
Kwest- zasądzone świadczenia alimentacyjne, które są zasądzane na rzecz małoletniego dziecka, płacone są do rąk rodzica, który, z którym dziecko przebywa, i rodzic ten powinien te środki wydatkować na potrzeby związane z dzieckiem. Jeżeli są to niewielkie świadczenia alimentacyjne, to nie stanowi to żadnego problemu, bo dziecko też zamieszkuje wspólnie z rodzicem, musi, jego udział jest związany w życiu rodzinnym także z korzystaniem z mieszkania, za które trzeba zapłacić, z mediami i innymi kosztami. Natomiast przy świadczeniach alimentacyjnych, które wynoszą znacznie więcej, ta okoliczność już jest trudniejsza. No oczywiście stan pożądany to jest taki, w którym rodzic wszystkie świadczenia alimentacyjne, które otrzymuje od drugiego z rodziców, przeznacza na zaspokajanie potrzeb dziecka. Jest możliwość żądania obowiązku alimentacyjnego do pewnego czasu, bowiem obowiązek alimentacyjny istnieje, dopóki dziecko nie może samodzielnie się utrzymać. To nie oznacza, że może być on nieograniczony w czasie i do wieku trzydziestu czy czterdziestu lat. Jest to kwestia uwarunkowana możliwościami zarobkowymi dziecka. Dziecko, które dalej się uczy, jeżeli zwłaszcza się uczy w systemie dziennym, studiuje, ma ograniczone możliwości zarobkowania i tak co do zasady w orzecznictwie przyjmuje się, że jest to wiek dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu lat. Natomiast jeżeli dziecko, które skończy szkołę średnią, nie zamierza dalej edukować się albo jedynie edukuje się w systemie zaocznym, ma możliwości już zarobkowania. Oczywiście musi zdobyć określone doświadczenie i ten obowiązek alimentacyjny może już stopniowo się zmniejszać aż do czasu, kiedy będzie mogło ono się samodzielnie utrzymać. Też na kwestię obowiązku alimentacyjnego wpływa majątek samego dziecka, które może, które może posiadać taki majątek. Jeżeli ten majątek przynosi dochody, to również on zmniejsza obowiązek alimentacyjny. W kwestii obowiązku alimentacyjnego najważniejsze jest porozumienie się między rodzicami, tak aby nie była potrzeba angażowania sądu. Natomiast jak już taka potrzeba zaistnieje, należy się do takiej sprawy odpowiednio przygotować, zrobić zestawienie wydatków, usprawiedliwionych potrzeb i to, czego dziecko potrzebuje, tak aby sprawa prowadzona w sądzie była należycie przygotowana. Dziękuję serdecznie Państwu, zapraszam na kolejny odcinek.